Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj co to jest ISO, czyli trzeci element z tak zwanego <laughs> fotograficznego trójkąta bermudzkiego. ISO, przesłona, migawka. O ISO w bardzo prosty sposób, zrozumiały dla wszystkich. Zapraszam. Dzień dobry, witam <laughs> lub dobry wieczór. Dzisiaj w bardzo prostych słowach, w bardzo prosty sposób na temat tego, co to jest ISO. ISO jest trzecim z elementów, z trzech elementów. Ja to nazywam <laughs> trójkątem fotograficznym trójkątem bermudzkim, czyli przesłona, migawka, ISO. Było mi bardzo trudno, jak się uczyłam fotografii, było mi bardzo trudno zrozumieć poszczególne elementy, gdzie ISO tak naprawdę było chyba dla mnie najłatwiejsze do zrozumienia. Najwięcej problemów pojęciowych dla mnie było związane z przesłoną, czyli z otworem w obiektywie, ponieważ tam w oznakowaniach następuje trochę brak logiki na mój skromny rozum. Migawka, czyli szybkość otwarcia, czas otwarcia migawki był już bardziej zrozumiały, chociaż też się, pamiętam, gubiłam w oznakowaniach, kiedy S, czyli sekunda, zostaje zamieniona na dwie kreseczki, bo to jest już większa wartość wtedy, czy nawet minuty. Więc było to dla mnie dosyć, dosyć, dosyć... Przepraszam, jeśli słyszycie jakiś hałas, to nie wiem, co się dzieje na zewnątrz. W każdym razie wracamy do ISO. ISO, przesłona i migawka. To jest trójkąt, który jest powiązany ze sobą. Jak zmienimy jeden element, ustawienia jedne, parametry jednego elementu w tym trójkącie, to musimy dopasować ustawienia w dwóch pozostałych elementach. I teraz tak, moim zdaniem jest troszeczkę zakłamania, troszeczkę, nie wiem nawet jak to nazwać, troszeczkę niepotrzebnej presji pod tytułem jak nie umiesz robić zdjęć, jak nie robisz zdjęć w manualu, wszystkie funkcje w manualu, to znaczy, że nie jesteś dobrym fotografem. Jest to bzdura, jest to absolutne kłamstwo. Aparat jest mądrzejszy od naszych technologicznego pojęcia ustawień czy umiejętności. Nie znaczy to, że nie należy rozumieć poszczególnych filarów, które służą do tego, żeby ekspozycja, czyli wygląd danej fotografii był dobry. Trzeba te rzeczy umieć, trzeba się tych rzeczy nauczyć. Ale nie znaczy to, że jak nie umiesz robić w ustawieniach manualnych, to że z ciebie jest zły fotograf. Tak nie jest. Nie znaczy to wcale. Natomiast warto się nauczyć i trzeba się nauczyć, żeby zrozumieć zasady manualnym ustawieniu z dwóch powodów, moim zdaniem. Pierwsze, jeżeli robisz zdjęcia w makro, jeżeli jesteś zwolennikiem i uwielbiasz fotografię makro i nastawiasz się na robienie zdjęć makro, wtedy bardzo jest pomocne umiejętność korzystania i rozumienia zasad pomiędzy przesłoną, migawką i ISO, ale o ISO zaraz powiem. Natomiast też często uśmiecham się, jak widzę recenzje poszczególnych obiektywów makro i ktoś się podnieca, bo autofokus jest taki szybki albo taki wolny. Tak naprawdę zdjęć makro nie robimy w ustawieniach autofokusa. Robimy z reguły zdjęcia makro w ustawieniu wyostrzeniu manualnym, gdzie manualnie, manualnie ostrzymy. Często ci lepsi fotografowie, ci bardziej doświadczeni w makro, robią tak zwany stacking, czyli kilka fotografii, 10 fotografii danego malutkiego elementu i potem je składają razem w jakimś oprogramowaniu, na jakimś programie, żeby uzyskać najlepszy ekspozycję danego elementu, jakiejś muszki, głowy pająka, czy drobiny jakieś, ale to jest osobny, jak gdyby, osobny temat. Wracam do tego, a drugim, do tego, co jest czyli mamy tak, fotografię makro, gdzie na pewno dobrą rzeczą jest umiejętność rozumienia i używania ręcznego, manualnego nastawiania parametrów i oczywiście fotografia przy użyciu obiektywów vintage, czyli starych obiektywów, czyli takich obiektywów, które nie są wyposażone w funkcję autofokusa, czyli nie ma elektronicznej komunikacji pomiędzy obiektywem a aparatem. I wtedy tak, ja zapraszam do obejrzenia mojego nagrania z sesji fotograficznej, którą robiłam przy użyciu, 80% zdjęć zrobiłam przy użyciu 40-letniego obiektywu. Tu gdzieś pokażę link, możecie kliknąć albo przejść przez listę wideo, to znajdziecie Tamron 90 mm 2, 2, 2 i 2 i 5, 2.5, więc to są te moim zdaniem dwa motywy, dla których naprawdę warto zrozumieć lub poświęcić trochę czasu, żeby zrozumieć zasady przesłony, migawki i ISO. I teraz wracam do ISO. Co to jest ISO? Najprościej zrozumieć ISO, bo jak siatkę albo kawałek firanki. Firankę mamy. Nawet nie zasłonę, tylko firankę, ja bym powiedziała. ISO jest takim parametrem w aparacie, który pozwala nam albo na to, żeby zdjęcia były jaśniejsze albo ciemniejsze. Czyli na przykład, jeżeli robimy zdjęcia w takich warunkach zewnętrznych, gdzie jest ciemno, to wtedy zwiększamy liczbę ISO Zamiast ze 100 idziemy na 400, na 800, na 1600, na 3200, na 6400. Bo wtedy zostawiamy parametry, które nas interesują, na przykład bardzo duża, duża przesłona, czyli wtedy mamy wycentrowane na jeden punkt, na przykład na twarz, a cała reszta jest rozmyta, czyli mamy tak zwane bardzo płytkie, krótkie pole ostrości, gdzie aparat przy dużej przesłonie, czyli przy małej cyfrze F, trzyma nam jedną rzecz w super wyostrzeniu, a cała reszta jest rozmyta. I jeżeli robimy takie zdjęcie i chcemy taki efekt uzyskać, a robimy to w ciemnych warunkach, bo jest na przykład ciemno, nie mamy dodatkowego oświetlenia, to wtedy, żeby zbalansować ekspozycję, czyli zrównoważyć ten trójkąt co do warunków, na jakie wystawiony jest aparat i obiektyw, to wtedy musimy zwiększyć ISO, żeby rozświetlić jak gdyby to zdjęcie. Ta sama zasada jest w momencie, kiedy mamy ustawiony aparat na priorytet otwarcia migawki, czyli robimy coś w ruchu. Jeżeli mamy bardzo króciutki, robimy bardzo króciutki odcinek, ustawienie na migawce. Chcemy utrzymać również bardzo mocno otwartą przesłonę, czyli będziemy mieli małą cyfrę za literką F na obiektywie. No to wtedy, żeby to zrekompensować, musimy dołożyć tego światła przechodzącego przez tę zasłonkę. Dlaczego zasłonka? Bo jakbyście sobie wyobrazili, że ISO jest właśnie taką firanką, zasłonką, to im mniejsze ISO, tym mniejsze ta tkaninka, te malutkie sploty są takie maluteńkie, że bardzo mało światła przejdzie. Im większe ISO, to załóżmy w wyobrażeniu, że ta firanka ma coraz większe te dziureczki, które przepuszczają coraz więcej, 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 więcej światła. I na tym polega ISO. Natomiast to, co ja robię od wielu, wielu lat, tego, czego się nauczyłam i to, co najbardziej mi się jak gdyby sprawdza w praktyce. Ja trzymam ISO na ustawieniach auto. Ja nie robię żadnych zdjęć w jakichś ciemniach czy w makro. Nawet te zdjęcia z tej sesji portretowej, mój aparat był ustawiony, ISO było ustawione na auto. Ponieważ ja wychodzę z założenia, że tak naprawdę aparat wie lepiej. Ja nie muszę <laughs> jak gdyby udowadniać, że ja potrafię robić zdjęcia. Wydaje mi się, że już potrafię robić zdjęcia, ale nie muszę mieć na czole, ja robię tylko w manualu. Nie o to chodzi w fotografii. Ja trzymam ISO w 95% moich wszystkich zdjęć, które ja robię, czy sesji, czy imprez, moje ISO jest ustawione na auto. I wszystko na ten temat. I jak gdyby mam absolutnie z głowy problem martwienia się, czy będzie doświetlenie dobre, czy nie. Czasami może być taka sytuacja, jeżeli będziemy pracowali, robili zdjęcia w takich warunkach, gdzie światło się bardzo zmienia, nie wiem, raz jest jasno, raz jest ciemno, raz jest jasno, raz jest ciemno, to wtedy warto ustawić ISO manualnie na stałą jakąś, wypośrodkować jakąś wartość, bo może dojść do pewnego rodzaju zaburzeń ekspozycji, ale to też raczej przy filmowaniu na przykład niż przy fotografii jako takiej, bo fotografia, jedno zdjęcie, jest czas otwarcia migawki zbyt krótki, żeby trafiło to na jakieś załamanie się światła. Czyli jeżeli na przykład filmujecie coś, to wtedy tak, i w takich zmiennych oświetleniowo warunkach w trakcie waszego nagrania, to wtedy tak, na pewno warto ustawić, trzymać ISO na stałej jakiejś liczbie, czyli nie na auto, tylko na takiej liczbie, która Wam, na takiej wartości, która najbardziej będzie Wam trzymała ekspozycję i jakość oświetlenia, które wchodzi, czyli tak, natężenie oświetlenia, które wchodzi do aparatu. Czyli zamknijcie oczy. Trzy elementy mamy. Migawka, przesłona i ISO. Migawka, czyli pamiętacie z tego mojego filmu, brama otwierająca się, tak jak w garażu na przykład. I w zależności od tego, na jakim czasie ustawimy otwarcie tej bramy, taka ilość światła w tym czasie wpadnie. A jaka ilość światła wpadnie, to zależy będzie od tego, jak ustawiliśmy obiektyw, czyli jaką dziurkę ustawiliśmy w obiektywie. Im mniejsza dziurka, czyli będzie F, które pamiętacie jest jedynką tak naprawdę matematyczną, ponieważ F z angielskiego fraction znaczy ułamek, czyli F łamane na 22 jest 1/22 na przykład, czyli ta dziureczka jest naprawdę malutka. Jeżeli zwiększamy otwór w obiektywie, czyli więcej światła wpada, to zwiększamy wartość tego ułamka, czyli F4 jest większy, bo to będzie 1/4 wtedy, F zamienione na jedynkę daje nam 1/4, niż 1/22 otworu, całości wartości tej wielkości tego otworu i tak dalej, i tak dalej. No i ISO, czyli mamy trzeci obraz w głowie, Firanka albo bardzo gęsto utkana, którą my zamykamy te, no nie wiem, jak to nazwać, te otworki w tkaninie, prześwity, i wtedy to ISO jest niższe i wtedy mniej światła zostanie przepuszczone przez tą zasłonkę do aparatu, albo zwiększamy, zwiększając cyfrę w ustawieniach ISO, zwiększamy tą przepustowość tej firanki i więcej światła wpada, czyli będzie ona więcej, zdjęcie będzie, ekspozycja będzie bardziej oświetlona. I tak naprawdę to są te trzy najprościej moim zdaniem wytłumaczone rzeczy. Powtarzam, <clears throat> nie należy się martwić na zapas tym, że się nie robi zdjęć w manualu. Naprawdę ja nie robię zdjęć. Ja robiłam po to, żeby się nauczyć, żeby zrozumieć. I zrobię jeszcze jedno w którymś momencie nagranie, ale związane właśnie z ustawieniami manualnymi, które są konieczne przy robieniu zdjęć z vintage obiektywami, czyli ze starymi obiektywami bez autofokusa. Wtedy na przykład do używania takich obiektywów w fotografii ulicznej, żeby korzystać z czegoś, co się nazywa po angielsku zone focusing, czyli strefowe ostrzenie. Czyli są to takie ustawienia, bardzo prosto je ustawić na obiektywie, żeby wszystko, co się znajdzie na przykład w odległości od aparatu, załóżmy 3 metry od obiektywu do nieskończoności, żeby było zawsze ostre. Czyli na przykład jesteście sobie na ulicy, macie vintage, bardzo fajny jakiś obiektyw stary i żeby się nie martwić, czy będzie wszystko ostre, to co będziecie chcieli zrobić, przepraszam, że to zdjęcie, czy będzie ostre, czy nie, to ustawione ta zasada strefowego ostrzenia, które jest ustawione tak przez Was, żeby wszystko, co się znajdzie przed obiektywem, załóżmy od 3. metra do nieskończoności, było zawsze ostre. I wtedy nie musicie się martwić. Widzicie coś, co chcecie ustrzelić na ulicy, podnosicie. Nawet nie musicie patrzeć w obiektyw przez wizjer albo na ekran. Po prostu podnosicie aparat, cyk i gwarantuję Wam, że zdjęcia będą ostre. Przy zastosowaniu tej zasady strefowego ostrzenia, po angielsku zone focusing. I zrobię o tym też nagranie, żeby tym się z wami podzielić. Ok, to by było na dzisiaj, jeśli chodzi o ISO. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam jak gdyby przybliżyłam, a z drugiej strony, że Podzieliłam się z Wami tą moją opinią na temat tej gloryfikacji robienia zdjęć tylko i tylko w manualu. Nie, absolutnie nie, absolutnie nie. Jakie robimy, ja robię, jeżeli, większość moich zdjęć, które ja robię, robię, gdzie ustawiam aparat na priorytet przesłony. Czyli sobie, jeżeli robię portrety, to robię to przy najbardziej otwartej przesłonie. Jeżeli robię street photography, to też robię przy długich obiektywach, żeby tak zwane paparazzi robić. To wtedy też trzymam w granicach maksymalnie przesłonę na 4, ale też mam wtedy 4 na priorytet przesłony. Dlaczego? Dlatego, że ja jestem zainteresowana jako fotograf ustrzeleniem twarzy. Czyli dlatego mam priorytet ustawienia na przesłonę, a nie priorytet na szybkość migawki, bo ja nie robię zdjęć biegaczom albo ludziom, którzy szybko się poruszają, albo dzieciakom na rowerach, albo fontannie, w wodzie fontannie. Wtedy bym wybrała priorytet czasu otwarcia migawki. I wtedy aparat ISO mam na auto i wtedy aparat sam dopasowywuje sobie czas otwarcia migawki. Jakoś tak myślę, że ten mój aparat jest, ten Canon jest troszeczkę mądrzejszy ode mnie <laughs> ten obecny, przy tych ustawieniach, przy tych rozwiązaniach technologicznych. <clears throat> I też nie mam ciśnienia takiego na szkło fotograficzne czy na obiektyw fotograficzny, żeby mówić, że ja to tylko w manualu, ja to tylko w manualu. Nie, absolutnie nie, absolutnie nie. Okej, to by było na tyle na dzisiaj. Serdecznie dziękuję. Zapraszam dzielcie się swoimi opiniami, jakie wy macie doświadczenia zostawiacie komentarze, zapraszam serdecznie. Dzielcie się waszymi opiniami, z czym wam było najtrudniej, z czym wam było najbardziej pod górkę, jeśli chodzi o zrozumienie zasad aparatu. Pamiętajcie, że ten kanał, to co ja tutaj robię, jest dla ludzi, którzy nie lubią matematyki, nie znają matematyki, nie rozumieją matematyki, a kochają fotografię. Albo po prostu też dla tych, którzy są dobrymi fotografami, potrafią już wszystko, ale i kochają fotografię i chcą w jakiś sposób brać udział w tym, co się dzieje na YouTube, jeśli chodzi o fotografię. Dziękuję serdecznie, zapraszam na następne razy. Wszystkiego najlepszego. Do usłyszenia i do zobaczenia. Dziękuję.